Cześć, witam Was na kanale Archeolog w Szpilkach. E, niestety naszego archeologa dzisiaj nie ma, za to jestem ja, Karolina, e, i dzisiaj sobie porozmawiamy z kolejną studentką archeologii. Mm, prosiłabym Cię, żebyś się przedstawiła naszym widzom.
Cześć, nazywam się Natalia Chochorowska i jestem studentką czwartego roku na Uniwersytecie Jagiellońskim, na archeologii.
Okej, dziękuję. My dzisiaj jesteśmy na konferencji, to jest y, pierwsza konferencja krajowa archeometryczna. E, no i pogadamy sobie troszeczkę o archeologii, troszeczkę o Tobie, a troszeczkę o tym wszystkim, co się w ogóle dzisiaj tutaj dzieje.
Co się dzisiaj dzieje? No.
E, I pierwsze takie moje pytanie, co w ogóle tutaj dzisiaj robisz?
Dzisiaj jestem z trójką moich kolegów i koleżanek. Pomagamy w organizacji, rozdajemy identyfikatory, zaprowadzamy do sali, takie organizacyjne rzeczy. Już wczoraj przyjechaliśmy pomagać, bo tutaj panie z pracowni mają duże zamieszanie i chciałyśmy je troszeczkę odstresować i odciążyć i tak właśnie sobie pomagamy. Mówimy, gdzie jest kawa, gdzie jest herbatka, takie właśnie studenckie, organizacyjne rzeczy.
Okej, a Ty studiujesz archeologię na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie.
Tak.
Okej.
Tak.
Okay. Ciężko jest Ci na archeologii, czy...
Ym, myślę, że nie. W sensie, ja ogólnie uważam, że każde studia są ciężkie na swój sposób, ale fajna jest archeologia. Najbardziej lubię właśnie ćwiczenia terenowe i wyjazdy, praktyki to jest najlepsza część moim zdaniem. No i ogólnie uważam, że chyba nie jest ciężko. W sensie nie uważam studiów archeologicznych za bardzo, bardzo ciężkie.
Mhm.
To też zależy, no, jak to kto odbiera, ale na przykład ja się lubię uczyć, więc dla mnie to tam
A, no tak, wiadomo. A powiedz mi coś może oprócz jeszcze archeologii, czym w ogóle się na co dzień interesujesz?
na co dzień. Ogólnie sprawa, sprawa wygląda tak, że ja dziewięćdziesiąt swojego czasu, dziewięćdziesiąt procent swojego czasu spędzam w Instytucie Archeologii, ponieważ przewodniczę też kołu naukowemu i pomagam bardzo dużo wykładowcom i ogólnie wszystkim w instytucie, więc ja większość czasu spędzam tam.
Okej.
Yy, więc no jednak większość...
Czyli nie tylko nauka, ale również i bardzo, bardzo duże hobby.
No, no, tak, tak mi się wydaje. W tym roku przez okres wakacyjny nie było mnie całe trzy miesiące, bo byłam na wykopach i było super. Yy, ale takie inne rzeczy, no to chodzę do pracy. <laughs> Chodzę do pracy, mm, chodzę na siłownię z moimi znajomymi, no i tak sobie spędzamy. Ale no jednak większość moich znajomych to są archeolodzy, więc to się wszystko tak jakoś zamyka w takiej jednej bańce.
No tak. Zamyka. <laughs> Okej. A powiedz mi w takim razie, czym się wasze koło zajmuje?
E, Nasze koło zajmuje się wszystkim i niczym, to znaczy mamy dziewięć sekcji, się koło ma, to jest jakby, koło to jest taka struktura i ta struktura właśnie składa się z dziewięciu sekcji, które e, jakby odnoszą się do różnych okresów czasowych bądź obszarów jakby na globie. Na przykład mamy sekcję archeologii Dalekiego i Bliskiego Wschodu, no więc dziewczyny, które koordynują sekcję, zajmują się Dalekim Bliskim Wschodem.
Mhm.
No i organizujemy różne spotkania, wyjazdy naukowe. W ogóle zależy nam, żeby to koło miało taki charakter naukowo-integracyjny, żeby to było coś fajnego. Też staramy się poruszyć takie kwestie, których wykładowcy nie są w stanie poruszyć, bo program oczywiście nie, nie zawiera wszystkiego.
Mhm.
No i też współpracujemy z innymi kołami, więc to jest yy, takie miejsce, taki, taki, taka właśnie... No koło to jest, mm, to jest właśnie taka organizacja dla studentów archeologii, którzy są takimi moimi, moim zdaniem zapaleńcami właśnie, że, że chcą się poświęcić tej archeologii i są takie dodatkowe aktywności.
Okej. Dużo jest studentów w kole?
Mm, mamy za tydzień spotkanie podsumowujące zeszły rok akademicki i jak robiłam prezentację, to wyszło nam ponad sto uczestników, w sensie stu członków na tamten rok.
To całkiem sporo. To całkiem sporo.
Ale to też tak, że ludzie się zapisują, połowa nie chodzi, to tak jest, więc ja bym powiedziała, że tak połowa, z pięćdziesiąt sześćdziesiąt.
Okej, okej.
A jak studiujesz na U J, to zapraszam na spotkanie za tydzień w czwartek. Ogólnie na spotkanie koła jest ciekawe.
Bo rozumiem, że mogą też do Was przychodzić osoby z innych wydziałów, tak?
E, tak, tak. Ogólnie jak się jest studentem Uniwersytetu Jagiellońskiego, to można przyjść.
Mhm. No to, kochani widzowie, jeżeli studiujecie na Uniwersytecie Jagiellońskim, serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy!
Kiedy? W czwartek?
<laughs> siedemnastego października będzie nasze pierwsze walne zgromadzenie, później idziemy na imprezkę, jak zawsze. I no na pewno będziemy aktywnie działać w tym roku. Mamy dużo planów.
Mam nadzieję, że wystarczająco Was zachęciłyśmy.
Tak.
A powiedz mi jeszcze dokładnie, czym Ty się zajmujesz w kole.
W kole, no ja jestem przewodniczącą, czyli ogarniam wszystko, dosłownie. E, rozdaję zadania, że tak powiem, i też mi się najbardziej dostaje po dupie za wszystkie jakieś niepowodzenia. E, no więc ja organizuję spotkania, właśnie rozdaję zadania, też ja jestem takim trochę głosem pomiędzy studentami a wykładowcami. E, no i też prowadzę swoją sekcję, sekcję archeologii pradziejowej i tam też organizuję spotkania i wyjazdy. W tamtym roku nam się udało zorganizować taki fajny wyjazd do Czech i Austrii, do Hallstatt i super to wyszło. Byliśmy też na stanowisku w Byciej Skali w, w Czechach i to, jest, to są ważne stanowiska dla archeologii pradziejowej i bardzo się cieszę, że to się udało i liczę, że więcej się takich uda wyjazdów zorganizować.
Jasne. Super. Czyli widzę, że Ty bardziej interesujesz się archeologią pradziejową, tak?
Znaczy, ja ogólnie interesuję się epoką brązu w Grecji. To jest takie moje, mój docelowy, że tak powiem, kierunek, ale bardzo mnie też interesuje sam brąz, epoka brązu w Europie.
Okej, okej. Mhm.
Dlatego prowadzę sekcję.
Okej.
Ale na przykład pracę dyplomowe raczej piszę z archeologii egejskiej.
Czyli z epoki brązu w Grecji.
Okej. Dobra, czyli masz już konkretny pomysł na swoją pracę.
Tak.
Dobra, okej. A powiedz mi, byłaś kiedyś w ogóle w Grecji tak na wykopaliskach?
Tak właśnie byliśmy w tym roku, trzy tygodnie, tylko że kopaliśmy mm, okres rzymski, w sensie to był drugi wiek naszej ery, yy, ale odwiedziliśmy bardzo dużo muzeów archeologicznych w różnych miejscach, byliśmy stanowiska Olimpia, Korynt, yy, byliśmy w Mykenach, co mi się bardzo, bardzo spodobało i było super.
O, no. Mhm. Super. Okej. A to w takim razie zapytam jeszcze o jakieś takie najciekawsze odkrycie archeologiczne, którego powiedzmy byłaś gdzieś świadkiem w trakcie jakby studiowania całych tych czterech lat.
O Boże. Mm. Myślę, że y, najciekawsze zabytki, które ja widziałam na oczy, odnajdywaliśmy właśnie w Pafos na Cyprze, bo jeżdżę też na Cypr, to tam najlepsze rzeczy, jakieś monety, zawieszki.
Mhm.
Teraz znaleźliśmy lampki oliwne, takie całe zachowane ceramiczne, to było super.
O.
Ogólnie tam sypię ceramą cały czas, więc polecam, jak ktoś chce się, nie wiem, w, ceramy, w ceramikę bawić, w sensie zajmować ceramiką. Byłam też w Bieszczadach na wykopaliskach pierwszej wojny światowej. To tam też były fajne rzeczy, no bo jednak mm, no szkielety to też jest takie jakieś... To były moje pierwsze wykopaliska, więc to było dla mnie coś ciekawego.
A no tak.
E, a tak to, to chyba nie byłam jeszcze na jakichś takich wykopaliskach, które zrobiły na mnie mega wrażenie.
Okej, okej. Czyli liczysz, że coś powiedzmy podbije tą poprzeczkę w najbliższym czasie.
Tak, tak, da, dalej czekam, dalej czekam.
Okej, okej. A powiedz mi, skąd w ogóle u Ciebie wziął się taki pomysł, żeby studiować archeologię?
O Jezu, to było bardzo y, randomowe, że tak powiem. Bo ja ogólnie byłam na kierunku humanistycznym w liceum i jakby lubiłam historię, ale nie chciałam iść na historię na studia.
Mhm.
A wiedziałam, że chcę iść na te studia do Krakowa, ale nie chciałam iść na historię.
Okej.
Więc sobie pewnego dnia po prostu odpaliłam jakby listy kierunków Uniwersytetu Jagiellońskiego i patrzę archeologię i takie, mm, no dobrze, to złożę papiery.
<laughs> Okej, okej.
I jakoś tak dostałam się, minął ten pierwszy rok i mi się spodobało i no i zostałam.
I zostałaś. Okej.
I zostałam.
A i masz jakieś takie bardziej konkretne plany na przyszłość związane właśnie z zawodem z archeologa?
No, chciałabym iść w tą archeologię egejską, ponieważ u nas y, nie ma specjalisty od archeologii egejskiej.
Okej.
Na Uniwersytecie Warszawskim właśnie na pewno jest i yy, chciałabym, żeby u nas też ktoś taki był.
Okej. Ale chciałabyś na przykład zawodowo z, złączyć się z uczelnią, później na dłuższą metę, że tak powiem, czy bardziej tak prywatnie sobie działać jako archeolog?
O Jezu, to zależy. To zależy, bo ja ogólnie tak nie lubię za bardzo planować i mówić, co będę robić, tylko raczej daję się <laughs> ponieść po prostu chwili, więc nie wiem, nie wiem, zobaczymy.
Mhm. Okej.
A ty czemu wybrałaś studia porównawcze?
<laughs> Ze mną była e, długa i ciężka sytuacja, ponieważ ja studiowałam pierwotnie na licencjacie dziennikarstwo i komunikację społeczną na Uniwersytecie Śląskim w Katowicach.
Mhm. O.
E, natomiast ja od zawsze miałam duszę odkrywcy i podróżnika.
Mhm. Mhm.
Uwielbiałam poznawać świat. Moje takie największe marzenie to, żeby zwiedzić po prostu każdy kontynent na świecie.
Mhm.
No i myślałam, że dziennikarstwo podróżnicze mi to poniekąd umożliwi.
Mhm.
Jednak będąc już na samych studiach, zobaczyłam, jak bardzo ciężki jest to kierunek pod tym względem, że bardzo dużo jest dziennikarzy, którzy po prostu sobie później idą i pracują, nawet mają pracę związaną z marketingiem, gdzieś tam z reklamą, a mało jest faktycznie dziennikarzy, którzy szczególnie zostają dziennikarzami podróżniczymi, ponieważ no niestety to trzeba robić trochę na własną rękę i najpierw gdzieś wyjechać, znaleźć sobie jakiś, powiedzmy, krąg zainteresowań, najlepiej w ogóle tworzyć filmy albo książki, albo podcasty i na tym zarobić.
Mm. Mi się tylko Martyna Wojciechowska kojarzy. Tylko, tylko jakoś ją mam w głowie.
Tak, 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 tak. Wojciech Cejrowski, Martyna Wojciechowska, tak, tak.
No tak, no tak, no tak.
Natomiast to są takie osoby, które bardzo się w tym wybiły, prawda?
Mhm.
No i tak naprawdę mało jest osób, które teraz w podobnym stylu się wybija.
Mhm.
Więc no niestety raczej dziennikarze jak idą na dziennikarstwo, no to kończą później y, dziennikarstwo gdzieś tam polityczne, sportowe i tak dalej.
Mhm.
E, dlatego też stwierdziłam, że jednak to nie jest do końca to.
Mhm.
E, poza tym ja nie lubiłam być po drugiej stronie kamery, ja wolałam właśnie gdzieś opowiadać i tak dalej, a nie tylko kręcić i robić wywiady z innymi osobami.
Okej. Mhm.
No i stwierdziłam, że skoro nie to, no to faktycznie pójdę w takie najbardziej pierwotne moje marzenie związane właśnie z podróżami, z odkrywaniem w archeologię.
No, mhm.
Problem był tylko taki, że się nie dostałam, bo chciałam iść od razu na magisterkę. No i zaszło pewne nieporozumienie, bo tak, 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 tak.
A na archeologię? Okej.
Zaszło pewne nieporozumienie, ponieważ dostałam informację, że e, będzie jedynie ze mną przeprowadzona rozmowa rekrutacyjna.
Tak, tak. Mhm.
No i mimo tego, że e, ja się na tą rozmowę gdzieś tam przygotowywałam, szczególnie z zakresu Egiptu, no i przeczytałam jedną książkę siedmiusetstronicową na temat pradziejów <laughs> właśnie. Bardzo to było dla mnie ciężkie, ale udało mi się przez to przebrnąć. Natomiast poszłam na tą rozmowę do Krakowa e, i trzy minuty przed rozmową dowiedziałam się, że w sumie to, to nie jest rozmowa, tylko egzamin ustny na poziomie licencjatu z archeologii. A ja po przeczytaniu trzech książek jednak no nie było to możliwe, żeby tej rozmowy dobrze przejść.
No. No tak.
E, więc sobie poszłam na te porównawcze studia cywilizacji, które w sumie są takim kierunkiem trochę interdyscyplinarnym, bo my mamy bardzo, bardzo dużo mm, jakby wykładów i, i zajęć z antropologii kulturowej, Troszeczkę gdzieś tam jeszcze liźniemy kulturoznawstwa, religioznawstwa, no i mamy parę zajęć też z archeologii.
Mhm. Mhm. I właśnie mam znajomych, mam dwóch znajomych, którzy są, mm, oni są już doktorami w ogóle i oni też są po tych studiach, co ty.
O.
I później poszli na archeologię.
O, no właśnie, ja też mam taki plan, nie rezygnuję, jeszcze chciałabym bardzo, chociaż mnie obecnie bardziej ciągnie w stronę antropologii fizycznej.
Mm. Mhm. To też jest fajne.
Właśnie, tak, tak, tak.
No.
Słyszałam, że y, właśnie oglądasz tutaj kanał Archeolog w Szpilkach.
Tak, tak, tak. Zosia mi pokazała.
O, super.
Moja, no, była to przed chwilą. <laughs>
<laughs> A powiedz mi jeszcze, bo y, tak jak jeszcze rozmawiałyśmy wcześniej na backstage'u, y, mówiłaś, że mieszkasz gdzieś niedaleko Mysłowic i to właśnie dlatego się zainteresowałaś tutaj tym kanałem poprzez wykopaliska.
Tak. Na TikToku mi się wyświetliły wykopaliska w Mysłowicach i ja tak sobie mówię, kurczę, pojadę, bo to jest, jakby ja się urodziłam w Mysłowicach, więc bardzo blisko mieszkałam, a nie zdążyłam, bo już się zakończyły <laughs> wykopy.
Mhm. O. No właśnie, a szkoda, bo na pewno byśmy się poznały wcześniej właśnie, czy to na wykopaliskach, czy ewentualnie gdzieś później.
Mhm. Mhm.
No dobra, a powiedz mi jeszcze w takim razie o y, może swoich takich pierwszych y, praktykach, jak one wyglądały w ogóle, jakie, jakie uczucia Ci towarzyszyły, jak to wszystko wyglądało.
<laughs> Okej, pierwsze moje wykopaliska, praktyki były w Bieszczadach y, z doktorem Marcinem Czarnowiczem. Były to wykopa- wykopaliska no, dotyczące pierwszej wojny światowej. Kopaliśmy w okopach, w lasach, w dzikich lasach Bieszczad, Bieszczad i tak dalej.
Okej.
I ogólnie to było bardzo ciekawe, bo było bardzo dużo szkieletów i mm, to było pierwsze takie zderzenie właśnie z, jakby z, no, z grobami, takimi jakby mm, zbiorowymi mogiłami.
Mhm.
No i to, to mi się podobało pod tym względem, że właśnie było dużo kości. Znaleźlisk też było bardzo dużo takich właśnie jakichś bagnetów, karabinów, jakiś medal znaleźliśmy. No to było spoko. Ale później pojechałam właśnie na Cypr, bo jakby musiałam odrobić dwa razy.
Mhm.
No i ja w ogóle jak szłam na tą archeologię, co prawda szłam troszeczkę z niewiadomą, ale mi się jednak ta starożytna Grecja i Rzym bardziej podobały. No i bardziej mi się podobało na tym Cyprze. Też pod względem materiału chyba, bo jakoś, nie wiem, był starszy i no to była ceramika i...
Okej, okej. <laughs> A klimat Cię nie przerażał? Bo jak tak rozmawiam z ludźmi czasami, to dużo osób właśnie gdzieś tam faktycznie interesuje się, powiedzmy, rejonem Grecji, Egiptu, ale mówią, że no nie, nie byliby w stanie pracować na dłuższą metę w takich temperaturach.
Mhm. No jest ciepło, <laughs> jest ciepło. Yy, tak, i ja też myślę, że te, ten kierunek właśnie archeologia klasyczna śródziemnomorska to yy, no jest, to jest taki kierunek dla osób o jakby no, silnych fizycznie, w sensie nie wiem jak to nazwać, bo yy, jak byliśmy te dwa lata temu pierwszy raz yy, na pierwszych praktykach, no bardzo dużo osób, nie wiem, mdlało.
Mhm.
Ogólnie no odpadali, ale ja lubię ciepło, ja lubię gorąc, więc tam ja nie mam problemu.
O, mhm. A, no to...
Więc w Grecji jak byliśmy teraz, to też było strasznie gorąco, bo to był lipiec i były takie upały i w słońcu.
Mhm.
I no ciężko było, ciężko było.
Ja też uwielbiam y, gorąc. Y, Im cieplej, tym lepiej i właśnie moim takim wymarzonym kierunkiem archeologicznym w przyszłości jakoś to byłby z kolei Egipt.
O, teraz właśnie od nas pojechali na wykopaliska do Egiptu.
Super, fajnie. A wiesz gdzie dokładnie?
Też się, no, do Tel Farha, nie, chyba Farka, nie pamiętam jak to się wymawia, ale jeżdżą też do stanowiska Tel Mura, tylko oni jeżdżą na wiosnę.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
Bo teraz ta ekspedycja pierwsza to się jakby wznowiła po paru latach, a Mura jest co roku.
No tak. Mhm. No tak, lepiej.
Tylko że to jest Egipt predynastyczny, to, to jest przed faraonami.
Tak, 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 tak. Lepiej faktycznie na wiosnę. Ja byłam raz w Egipcie w czerwcu i już była, <laughs> no trochę, trochę ciężko było.
Mhm. Ale na przykład jak jest Centrum Archeologii Śródziemnomorskiej w Warszawie, to oni mają takie stypendium.
Mhm.
Yy, można pojechać do Kairu na ileś tam miesięcy, od miesiąca do pół roku.
O.
Yy, tylko że trzeba sobie projekt rozpisać, ale to jest bardzo proste i bardzo dużo mają miejsc i bardzo dużo pieniędzy, więc można spróbować.
O, no to fajnie, to fajnie wiedzieć.
Bardzo dużo studentów od nas jeździ, bardzo dużo.
Mhm. Okej.
I oni jakby, oni głównie jeżdżą tam, no bo to się siedzi jakby w tej stacji polskiej, w bibliotece i się jakby albo pisze magisterkę, albo się, nie wiem, edukuje czy coś takiego, yy, ale to naprawdę nie jest skomplikowane i można to, można sobie załatwić.
Okej. A powiedz mi jeszcze tak, bo zachęciłyśmy, mam nadzieję, naszych widzów do e, przyjścia na e, wasze spotkanie koła naukowego, ale chciałabym jeszcze, żebyś powiedziała coś, może tak troszkę zareklamowała naszym widzom w ogóle kierunek archeologii, co byś mogła takiego fajnego powiedzieć, polecić, może zainteresować.
Tak. Tak, tak. No więc tak, dużo się podróżuje, jak nie po świecie, to po Polsce i uważam, że to jest y, super sprawa, bo mi się też archeologia y, no, kojarzy ze słowem odkrywanie, ale odkrywanie pod każdym tego słowa, jakby w każdym tego słowa znaczeniu, bo nie tylko jakby przeszłość się odkrywa, ale właśnie świat, yy, znajomych. Ogólnie yy, uważam, że archeologia, no bo jednak nie archeologii nie studiuje duża ilość osób.
No tak.
I to jest taka trochę zamknięta rodzinka i jeszcze jak się, że tak powiem, zaprzyjaźni i się znajdzie taką swoją ekipę i się dogada, to po prostu to jest super krąg ludzi. Yy, więc to, to też bardzo lubię, że ja właśnie też mam taki krąg ludzi, z którymi się trzymam, yy, zarówno ze studentami, jak i z wykładowcami. Jest naprawdę bardzo w porządku. Yy, no plus yy, to są moim zdaniem studenci archeologii, to są tacy unikalni ludzie, w sensie to nie są tacy typowi, yy, typowo, typowo młodzież, że tak powiem. <laughs>
No tak, tak. I jednak, jednak jest mała szansa, żeby idąc sobie gdzieś powiedzmy dużym miastem, e, zagadać do kogoś, e, żeby ci powiedział, no a ja studiuję archeologię i w wolnym czasie podróżuję sobie po świecie, e, badam kości, badam różne przedmioty znalezione w ziemi, jednak to, to nie jest często spotykane, powiedzmy, z racji też na to, że tych studentów jest e, dość mało.
Mhm. Mhm. Jest dość mało, ale ja też uważam, że to jest jakby spoko opcja, żeby, nie wiem, karierę sobie zbudować, bo jakby wbrew pozorom jest mało archeologów, tak jak porównuję do innych kierunków i jakby zawodów na świecie, to można znaleźć sobie y, jakieś takie, takie, no nie wiem, takie zagadnienie, które chce się opracowywać i można zostać specjalistą w tym zagadnieniu.
Mhm. Taką niszę. Mhm.
Dokładnie i to jakby później ludzie na świecie będą Ciebie też, nie wiem, szukać, będą chcieli z tobą współpracować i jakby zbierzesz sobie też takie grono międzynarodowe, że tak powiem, i można się tak międzynarodowo wybić i to jest też spoko.
Okej.
Bardzo dużo przecież u nas jest też y, ludzi, którzy mają współpracę międzynarodowe z innymi naukowcami z różnych części świata i to jest super, bo się właśnie poznaje też tak inaczej kulturę taką.
Okej, a jakbyś m, mogła tak po swoim doświadczeniu powiedzieć, jak, y, jakby czym studenci archeologii najczęściej się interesują? Czy jest jakiś taki na przykład krąg kulturowy, y, czy może czasowy, gdzie jednak jest tych studentów więcej?
Aha. Okej, ja uważam, że to zależy od roczników i na przykład u mnie na roku.
Okej. Czyli te tendencje się zmieniają, tak?
Tak, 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 no ale ja uważam, że jak się słyszy słowo archeologia, to pierwsze, co przychodzi do głowy, to Egipt, Grecja, Rzym, to jest taki basic, chociaż Egipt chyba najbardziej, ale u mnie na roku mm, najwięcej osób, bo teraz na czwartym roku jestem, więc się zapisywaliśmy na seminaria i najwięcej jest na seminarium właśnie klasycznym i na średniowieczu.
<laughs> No tak.
Jest najwięcej osób.
O, okej.
Najmniej e, osób się zainteresowało epoką kamienia, w sensie na tym moim roku. E, ale ogólnie myślę, że jak tak patrzę teraz po tych rocznikach, to chyba średniowiecze na razie tak jest number one, tak mi się wydaje.
Okej. Okej, okej, to ciekawe w takim razie, bo szczerze mówiąc ja personalnie, nie będąc na archeologii oczywiście, myślałam, że jakby powiedzmy te tendencje są stałe i głównie jest to właśnie kierunek Grecja, Egipt, e- ewentualnie archeologia gdzieś tutaj polska.
Mhm. Mm.
Ale nie sądziłam na przykład, że, że, że tak jak powiedziałaś, zmienia się to z rocznika na rocznik.
No, moim zdaniem się zmienia, bo ja tak no, patrzę po koleżankach i kolegach z różnych y, lat.
Mhm.
E, no właśnie rok niżej, na roku Zosi, y, no to dużo osób się interesuje średniowieczem i klasyką, czyli y, archeologią śródziemnomorską.
Mhm. Tak, tak.
U mnie też są podobne tendencje, ale zaś na przykład na drugim roku jest bardzo dużo zwolenników Egiptu i tak dalej. Chociaż jeszcze jest bardzo dużo mm, właśnie jakby na drugim roku studentów, którzy się interesują epoką żelaza, okresem wpływów rzymskich.
Okej.
A u nas na przykład nikt prawie na roku, więc to no zależy moim zdaniem.
Mhm. Okej, super, fajnie. To w takim razie na koniec chciałabym jeszcze zapytać, e, tak ogólnie, kim jesteś, jakie masz plany na przyszłość i w ogóle mm, co Ci się najbardziej podoba, co Ci się może nie podoba też w archeologii, jakieś takie Twoje spostrzeżenia.
Okej, to co mi się nie podoba, tego nie powiem, bo to jest bardzo dużo tego, a że no w sensie <laughs> Yy, Przez ten rok, yy, jak działałam sobie w kole, to zderzyłam się z taką ścianą nieprzyjemną i musiałam sobie radzić na wielu, yy, że tak powiem, płaszczyznach, czy to uniwersyteckich, czy nie.
<laughs> Naprawdę? Mhm.
Więc no dużo jest takich rzeczy, ale to się, to się wyklepie, to się da yy, jakby poprawić. A co mi się podoba? Jakie, jakie, jakie było pytanie? Czy...
<laughs> Tak, no co Ci się podoba, co Ci się nie podoba. No i tak troszeczkę jakbyś jeszcze na koniec powiedziała o sobie, ewentualnie swoich planach, marzeniach może.
No to moje plany są takie, że piszę magisterkę z archeologii egejskiej, jadę na wykopaliska do Grecji, egejskie. Yy, mam taki plan w przyszłym roku jechać.
Okej. <laughs>
Dalej sobie będę prowadzić to koło, aczkolwiek chyba tylko jeszcze rok, bo to jest bardzo niewdzięczna funkcja, <laughs> że tak powiem.
No tak, bycie liderem z reguły nie jest wdzięczną pracą.
Tak, tak. I chciałabym, żebyśmy dalej się tak mocno integrowali jako studenci u nas na instytucie, bo w tym roku zauważyłam bardzo dużą poprawę, co mnie bardzo cieszy.
Mhm.
No i tak prywatnie dalej będę sobie podróżować, bo ja prywatnie też dużo podróżuję.
Okej, super.
I, i zwiedzam przy okazji muzea archeologiczne. To jest, tak, to jest zawsze główny przystanek w, na każdej mojej podróży.
Muzea archeologiczne, tak? Okej, okej. To, to może jakieś takie najlepsze, które do tej pory Ci się udało zwiedzić?
W Budapeszcie to było Muzeum Narodowe i Boże, tam była tak cudowna wystawa właśnie a propos archeologii pradziejowej, epoki brązu. Boże, tam były tak cudowne rzeczy, w ogóle tam się tak super zachowują brązy. To było, to było najlepsze muzeum moim zdaniem.
Okej, czyli naszym widzom polecamy również muzeum w Budapeszcie archeologiczne.
Tak jest.
Super. My bardzo dziękujemy Wam serdecznie. No i mam nadzieję, że do zobaczenia.
Tak, dziękuję również.